Na rysunku widzimy funkcję rozrysowaną w postaci takiego grafu. Jest tutaj zbiór x, w którym każdy element z tego zbioru jest przyporządkowany do dokładnie jednego elementu ze zbioru y. W zbiorze y co prawda jeden element pozostaje bez przyporządkowania, ale tak może być. Ważne jest to, że każdy element ze zbioru x został przyporządkowany dokładnie jednemu elementowi ze zbioru y. Wtedy możemy mówić o funkcji. Znajdźmy więc na początek w zbiorze x liczby parzyste. Są dwie takie liczby, dwójka oraz czwórka. Następnie odczytajmy, jakie wartości zostały przyporządkowane dwójce i czwórce. W przypadku dwójki tej liczbie przyporządkowano wartość równą -1. W przypadku czwórki przyporządkowano wartość równą 2. I teraz zapiszemy tę informację w taki elegancki sposób. Zobacz, piszemy f od 2 to się równa -1. F od 4 to się równa 2. Od tej pory takie zapisy będziemy czytali w następujący sposób. Funkcja argumentowi równemu 2 przyporządkowuje wartość równą -1. W drugim przypadku funkcja argumentowi równemu 4 przyporządkowuje wartość równą 2. Więc tutaj na podstawie tego opisu możemy już zapamiętać, że zbiór x w funkcji to jest zbiór argumentów oraz zbiór x w funkcji nazywamy też dziedziną. Natomiast zbiór y to będzie przeciwdziedzina, a te liczby, które mają przyporządkowania, to będzie zbiór wartości funkcji. Zbiór wartości. Więc takim zbiorem wartości funkcji f, tak to zapiszę, ZWF, takim zbiorem wartości byłyby w tym przypadku liczby -2, -1 oraz 2. Widzisz, nie ma tutaj tej jedynki. Jedynka pozostaje w przeciwdziedzinie, ale ona nie ma przyporządkowania. Mówię to tylko jako taką informację, żebyście już coś powolutku zapamiętywali. Za chwilkę rozwiązujemy kolejny przykład.